Pochwalony Jezus Chrystus. Ostatni dzień naszych internetowych rekolekcji na podstawie papieskiego dokumentu Christus Vivit, zgodnie z zapowiedzią powołanie. Powołanie, a więc odpowiedź na to, kim ja jestem, na moją tożsamość i odpowiedź na to, kim jest Kościół, jaki jest Kościół, jakiego Kościoła chce dla mnie papież. Chce dla mnie przede wszystkim Jezus, wyrażając to słowami papieża. O tak chyba byłoby lepiej. Skoro, moi drodzy, Chrystus żyje, chce, abym i ja żył. Tak zaczyna Ojciec Święty ten dokument. A więc pierwszy rys mojego powołania: jestem powołany do życia. Każdy z nas jest powołany do życia. Jednak nie tylko takiego życia, które polega na funkcjonowaniu komórek naszego organizmu, na procesach biologicznych, które w nas zachodzą. Jesteśmy przede wszystkim powołani do życia Bożego. Chrystus, który żyje, chce, abym i ja żył Jego życiem. Pierwsze powołanie, do którego powinniśmy się poczuć zaproszeni w tym Wielkim Poście, to powołanie do trwania w łasce uświęcającej. Idziemy do Jerozolimy, a więc do Kościoła, do darów Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku, Wielkiej Soboty i Wielkiej Nocy, które właśnie z Jerozolimy biorą swój początek, po to, by w tej Jerozolimie zostać, nie tylko by tam pobyć przez chwilę jako pielgrzym, ale by zamieszkać w Kościele i zamieszkać w tej relacji z Jezusem. Jezus chce, bym żył w Jego łasce uświęcającej. Chce, by był mieszkańcem, a nie tylko gościem w moim sercu. Nie? On nie chce na chwilę zagościć w okresie okołoświątecznym poprzez spowiedź i komunię świętą, a potem znowu wynosić się z mojego serca, oczekując, aż ponownie zaproszę go przy jakimś kolejnym większym święcie. Nie? Jezus chce, bym żył nieustannie w Jego łasce, by nieustannie żyło we mnie Jego życie. To po to, bym cieszył się obecnością Pana i co najważniejsze, nie tylko w Kościele, w świątyni, ale pośród moich ludzkich spraw. Chrystus, który żyje, żyje nie tylko w przestrzeni kaplicy, tak jak ta piękna kaplica w parafii świętego Kazimierza, która nas dzisiaj gości. Nie? Jezus nie chce żyć tylko w przestrzeni sakralnej. Jezus chce żyć z nami i między nami, także w tym, co jest naszym, powiedzielibyśmy, profanum, choć tak naprawdę od Jego wcielenia wszystko jest pełne Boga, wszystko jest święte. Pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Śpiewamy przed przeistoczeniem we mszy świętej. Ministranci dobrze znają ten moment, bo już wtedy szykują się do dzwonienia dzwonkami, nie? Bo za chwilę przyjdzie Pan Jezus w Eucharystii, w chlebie i winie, po to, by stać się komunią.
Komunią, która wypełni nasze serca, właśnie po to, nie, by z nami iść do naszej codzienności, by nie tylko niebiosa, <clears throat> ale i ziemia była pełna chwały Bożej. To mnie też zaprasza do takiej śmiałości. Skoro Chrystus żyje pośród moich spraw, to chcę być do tego wszystkiego zapraszany, angażowany. Chcę, bym wzywał Jego imię bez obawy, że zrobię to nadaremno. Nie? Drugie przykazanie dekalogu, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremno, lekceważeniem czy też rozmijaniem się z intencją tego przykazania nie jest zapraszanie Jezusa do błahych i czczych rzeczy. Nie ma spraw tak błahych, które by Jezusa nie obchodziły. Lekceważenie przykazania drugiego to jest właśnie stwierdzenie, moi drodzy, że są w moim życiu takie rzeczy, do których Boga lepiej nie zapraszać i nie wpuszczać, bo Go nie obchodzą, bo są Go niegodne, bo Bóg nie zajmowałby się takimi drobiazgami. Bóg żyje, Jezus żyje i chce żyć przy mnie, przy moich sprawach, chce być blisko, chce być do tego wszystkiego zapraszany, chce, by każde moje powiedzenie Jezu, wypowiedzenie Jego imienia nie miało charakteru przecinka, ale miało charakter mojej modlitwy w domyśle: Jezu, ufam Tobie, Jezu, potrzebuję Ciebie, Jezu, bez Ciebie sobie nie poradzę, nawet w takich drobiazgach, jak ten, do którego właśnie Ciebie zaprosiłem. Chrystus żyje i chce, abym ja żył. Jestem powołany, pisze też papież, do bycia młodym, do bycia sobą, oryginałem, a nie kserokopią. Każdy z nas, skoro jest młody, taki ma być, takiego mnie chce Bóg. Papież cytuje niedawno beatyfikowanego Carlo Acutis, młodego, 15-letniego chłopaka, który powiedział właśnie kiedyś takie piękne zdanie, że wszyscy rodzimy się jako oryginały, ale wielu z nas umiera jako kserokopie. Każdy z nas jest przez Boga stworzonym własnym oryginałem. Bóg ma do nas prawa autorskie. Moi drodzy, mamy być sobą, ponieważ nasze talenty, zalety, nasza osobowość, nasze uposażenia, cechy to jest dar Boży. To jest coś, czym Bóg też chce się posługiwać. To jest też komunikator Bożego powołania. To wszystko, kim ja dziś jestem, co mnie dziś interesuje, co mnie dziś pasjonuje, co szczególnie jakoś zapełnia mój dzisiejszy czas, to jest komunikator tego, czego Bóg ode mnie oczekuje, jeżeli tylko się go trzymam, jeżeli tylko jest to godziwe i dobre, nie? Jeżeli mnie to od Niego nie oddziela. Wszystko to, czym dziś się zajmuję, pokazuje mi, co we mnie włożył Bóg. Nie? Zobaczcie, Jezus, kiedy zaprasza Piotra do swojej misji, Piotra rybaka, który był rybakiem nie tylko z zawodu, ale i z pasji, nie każe mu się przekwalifikować, ale posługuje się właśnie tym jego czymś, w czym był dobry, aby w ten sposób budować swoje królestwo.
Mam być też, moi drodzy, i to jest moje powołanie przedstawione przez papieża, mam być blisko Boga, chociaż wielu moich rówieśników jest z dala od Niego. Mam być pewien, moi drodzy, i to jest punkt 17 adhortacji, mam być pewien, że dobrze lokuję swoją młodość, lokując ją w Jezusie, przy Jezusie. Papież pisze tak: nie trzeba żałować, że przeżywa się młodość, będąc dobrym, otwierając serce Panu, żyjąc inaczej. Moi drodzy, jeżeli to kardynał Robert Sarah o tym jakiś czas temu w wywiadzie, jednym z tych swoich dużych wywiadów opublikowanych w formie książki, powiedział, jeżeli wszyscy dookoła ciebie twierdzą, że 2 i 2 to 5, a ty jeden twierdzi, że 2 i 2 to 4, to nie oni mają rację, ale ty. I obojętnie ilu byłoby tych, którzy podają błędny wynik równania, to ty jesteś po dobrej stronie. Bądź pewien, że Jezus ciebie zaprasza do stania po stronie prawdy, nie? Do stania po Jego stronie, do bycia blisko Niego, chociaż wielu, powtarzam, błąka się gdzieś tam po manowcach świata. To jednak, i to też mocno wyakcentowuje papież, nie ma prawa ze mnie uczynić faryzeusza. Nie? Nie ma to prawa mnie oddzielić od tych, którzy gdzieś tam błądzą, poszukują, którzy mają dobrą wolę i szukają, ale jeszcze nie znaleźli, ale także od tych, którzy stracili gdzieś dobrą wolę i przestali szukać. Papież prosi, byśmy jako chrześcijanie, młodzi chrześcijanie, będący blisko Jezusa, nie byli przy tym dziwakami, nie byli przy tym ludźmi fanatycznymi, oddzielonymi od normalnego życia. Papież pisze, Jezus też był normalnym, młodym człowiekiem. Jezus też śmiał się, żartował, pracował tak jak każdy, uczył się, miał kolegów, miał rówieśników, prowadził zwykłe życie. Jezus nie był dziwakiem. I my też, będąc blisko Niego, nie mamy zgodzić się na bycie kimś oddzielonym, kimś zdziwaczałym. Mamy być, tak nas zaprasza Ojciec Święty, znakiem życzliwej obecności Boga w żłobie tego świata. Jeszcze nie tak dawno przeżywaliśmy okres Bożego Narodzenia. Nie? To jest przedziwne, że dopiero co zniknęły żłóbki z kościołów, a już trzeba ubierać dekoracje na grób pański i na ciemnicę. Nie? Do niedawna jeszcze wpatrywaliśmy się Jezusowi, który został złożony w żłobie. Żłób, mówili ojcowie Kościoła, to symbol grzechów, bo tak jak zwierzę ciągle wraca do żłobu, gdyż głodnieje, tak człowiek ciągle wraca do swoich grzechów. Nie? Mamy być znakiem życzliwej obecności Boga właśnie w żłobie tego świata. Tak jak ciągle wracamy do grzechów, tak ciągle możemy wrócić do Jezusa, który jest tam złożony, który tam na nas czeka z życzliwością, by nas pojednać, by nam przebaczyć. I my, młodzi chrześcijanie, młodzi przy Jezusie, mamy być właśnie znakiem Jego obecności w żłobie tego świata. Choć świat jest żłobem, choć świat często grzeszy, my mamy być tam właśnie znakiem pojednania, znakiem Boga, który zawsze jako pierwszy wyciąga rękę, który czeka, kocha, nie męczy się, nie? Który jest przede wszystkim życzliwy, otwarty i nieosądzający, gotów w każdej chwili oddzielić mieczem swojego słowa i swojej łaski grzech od grzesznika, paląc grzech w ogniu swojego miłosierdzia, a grzesznika oczyszczając jak złoto w tyglu. Nie? Mamy być znakiem, ale nie znakiem sprzeciwu. To jest skrót myślowy. Takie sformułowanie nigdzie w Ewangelii nie pada. Nie mamy być znakiem sprzeciwu, który ciągle krzyczy, który ciągle wojuje, który ciągle domaga się swego. Mamy być znakiem jednoznacznym, przekazującym konkretną prawdę i treść Jezusową i choć inni będą się nam sprzeciwiać, tak jak Jezus był znakiem, któremu sprzeciwiać się będą, my mamy stać na swoim miejscu, pokazywać, nie, gdzie jest szczęście, gdzie jest prawda, gdzie jest dobro. Nie? Znak, któremu sprzeciwiać się będą, nie znak sprzeciwu. Życzliwa obecność w żłobie tego świata, oczekująca. I co bardzo ważne, kochani, jesteśmy powołani do bycia w Kościele i do konkretnego też zaangażowania, prosi nas o to papież, w odmładzanie Kościoła. Papież mówi, nie wolno ci patrzeć na życie z balkonu. Nie wolno ci stać gdzieś wysoko ponad błędami tego świata, ponad problemami, z którymi boryka się Kościół i być takim obserwatorem. Nie wolno ci siedzieć na kanapie w wygodnych kapciach, nie? I być obserwatorem tego, co się dzieje. Trzeba nam konkretnie, tobie i mi, brać udział w odmładzaniu oblicza Kościoła. Nie? Nie możemy też porzucać matki Kościoła, dlatego że bywa stara i niedołężna, prosi papież. Papież mówi, że to jest matka. Kościół to jest matka. Zresztą to język polski tak może nie najszczęśliwiej oddaje, bo mówimy ten Kościół, Kościół jest rodzaju męskiego w języku polskim, ale w językach właściwych teologii, a więc po łacinie i po grecku, Kościół to jest kobieta, to jest ta Kościół, eklezja czy eklezja, nie? To jest matka, to jest kobieta. Kościół jest matką. Papież mówi, nigdy nie porzuca się matki, kiedy jest stara i niedołężna, ale właśnie wtedy otacza się ją szczególną opieką, wtedy bierze się, nie wiem, zwolnienie na rodziców, wtedy rezygnuje się z pewnych zaangażowań, z pewnej pracy, by przy tej matce być, by jej towarzyszyć, bo ona tego potrzebuje. Kiedy widzisz błędy Kościoła, nie patrz na niego z balkonu, ale weź się za odmładzanie twojej matki, zaangażuj się w to. Jest taki piękny tekst w drugim liście świętego Jana Apostoła, taki piękny piękna apostrofa, nie? Kiedy Jan zwraca się do wspólnoty, do konkretnego kościoła, do którego adresuje swój list, mówiąc: piszę do ciebie, wybrana Pani. Jan nazywa Kościół wybraną Panią. Myślę, piękne słowo o naszym powołaniu do bycia w Kościele, o naszym odniesieniu do Kościoła. Zobaczcie, wybrana Pani. Pani to już nie jest śliczna dziewczyna, którą można się zauroczyć, tak, że chłopak nie widzi jej wad, a eksponuje czasem nieistniejące zalety. Nie? Kościół to jest pani, nie dziewczyna. Pani, a więc kobieta, która już ma swoje lata, która nie pociąga może swoim atrakcyjnym wyglądem, co do której wiemy już, co ma za uszami, znamy jej wady, nie? Wydaje się, przejrzeliśmy ją na wylot. Ale to jest pani, której mąż, oblubieniec Jezus, nigdy nie zostawi. Chociaż zna jej wady, chociaż wie, że ta pani często okazywała mu się niewierna, że jest dziewicą, ale dziewicą odbudowaną, jak mówi Jeremiasz, a więc straciła swoje dziewictwo, straciła swoją wierność Jezusowi poprzez wiele grzechów ludzi Kościoła, to jednak Jezus nie wyobraża sobie, aby z tej pani zrezygnować, aby z tą panią wziąć rozwód. Pytanie, czy ja się odnajduję w takim odniesieniu Jezusa do Kościoła, nie? Czy ja odnajduję się w tym powołaniu do bycia kimś, kto wybiera tą panią, znając ją, wiedząc o niej coraz więcej. Wybrana Pani. Czy ja potrafię wybrać Kościół taki, jaki on jest, jako matkę? Matkę, która dała mi życie. Przecież jesteśmy ochrzczonymi, pobierzmowanymi. Otrzymujemy sakrament pokuty przez posługę Kościoła. Otrzymujemy Eucharystię z rąk kapłanów Kościoła. Kościół to matka, która daje nam życie, rodzi nam życie, które Ojciec złożył w jej łonie przez Ducha Świętego. Tej matki nie zostawiamy, wiemy, co to za pani i taką ją wybieramy, bo bez niej nie damy sobie rady, bo bez matki się nie da, bo bez matki będziemy sierotami. Nie? Jesteśmy też, będąc w tej cały czas nomenklaturze rodzinnej, jesteśmy powołani do współpracy międzypokoleniowej, pisze papież. Mówiliśmy pierwszego dnia, że każdy z nas wyrasta z jakichś korzeni, że każdy z nas ma jakieś swoje środowisko, w którym dorastał, jakieś miejsce, w którym Bóg go postawił i pozwolił mu żyć. Moi drodzy, jesteśmy zaproszeni i powołani właśnie do tego, żeby to respektować, żeby się tym ucieszyć. Młodzi i starzy w Kościele mają być, i to jest przepiękne porównanie, jak kajak. Papież pisze, młodzi i starzy w Kościele mają być jak kajak. Mają współpracować. Kajak dwuosobowy, nie jednoosobowy. Kajak, w którym młody siedzi z tyłu i wiosłuje, nadaje pęd, nie? Natomiast stary nadaje kierunek, nie? Pilnuje swoim doświadczeniem, swoją wiedzą na temat życia, by ten pęd młodzieńczy, by ten zapał młodzieńczy, nie? Te takie młodzieńcze hej do przodu, nie poprowadziło tego kajaku gdzieś tam w tataraki, gdzieś tam w trzcinę. Nie?
Mamy być jak kajak, młodzi i starzy razem. Nie? Współpraca międzypokoleniowa. Bóg chce skłonić serca ojców ku synom, synów ku ojcom, tak byśmy razem tworzyli jedną wspólnotę. Nie? Byśmy gdzieś tam nie atakowali siebie nawzajem, mówiąc o Kościele dwóch prędkości. Nie ma Kościoła dwóch prędkości. Nie ma Kościoła młodego, który pędzi i starego, który nie nadąża i tylko spowalnia tego młodego. Jest Kościół, który płynie razem jak kajak. Do tego jesteśmy powołani. Nie? Do tego, by może właśnie spotkać się z naszym często starszym księdzem proboszczem, może opiekunem ministrantów, opiekunem oazy, z którym może czasami trudno jest, czy trudno było gdzieś tam się porozumieć, nie? By spróbować razem, nie? Odmłodzić tą relację, by spróbować razem ruszyć jak kajak we właściwą stronę, nie? Bo tego chce Bóg, bo tego taką wolę Bóg komunikuje nam przez papieża. I jesteśmy też, moi drodzy, powołani, każdy z nas, do rozeznawania i do odwagi pójścia za głosem Pana, gdy zawoła. Duch Święty, jak mówiłem pierwszego dnia, nie strajkuje. Duch Święty budzi także i dzisiaj powołania. A ja zaprasza mnie papież i wzywa mnie papież i zobowiązuje mnie papież. Mam każdemu przedstawić propozycję możliwości pójścia drogą życia konsekrowanego, życia wyłącznego. To też jest powołanie w Kościele i kto wie, czy nie twoje. Nie? Piękną wizję Kościoła nam papież rysuje. Piękną wizję naszej tożsamości, tożsamości Kościoła i pięknie papież pokazuje nam nasze powołanie. Ja tu wybrałem tylko kilka jakichś takich głównych wątków. To ma zawsze charakter pewnego szwedzkiego stołu, z którego ja wybrałem sobie to, co mi najbardziej smakuje. Zapraszam Was do tego, byście w tym czasie Wielkiego Postu, który jeszcze pozostał, zainwestowali czas w lekturę tego papieskiego dokumentu Christus Vivit. On jest o nas, On jest do nas. Nie? To jest głos papieża do nas. Po to, byśmy nie tylko Boga, ale i Kościół wybrali w Wielką Sobotę. By ten dokument także stał się słowem Boga do nas, nie? Które pada nam na serce i które nawadnia to serce i ma wrócić do nieba nie bezowocnie, ale jako nasz świadomy wybór Kościoła. Tego chce papież, gdy nas prosi, byśmy szli do Jerozolimy za Jezusem, nie? By wraz z Nim obumrzeć często dla tego, co moje, a wybrać to, co Jego. Natomiast to, co Jezus mi daje, zawsze daje mi przez Kościół. Życzę Wam dobrego czasu Wielkiego Postu, który pozostał. Powierzam Was wszystkich opiece Matki Bożej, Pani Miłosierdzia, opiece świętego Kazimierza, patrona naszej diecezji, z racji też na miejsce, w którym te konferencje były nagrywane. I też zapraszam już po Wielkanocy do zaglądania na stronę Ruchu Światło Życie, bo tam będą umieszczane systematycznie migawki.
Ze świadectwami też, z dzieleniem młodych ludzi z ruchu Światło Życie, dzieleniem na temat właśnie ich spostrzeżeń po lekturze dokumentu Christus Vivit, spostrzeżeniami na temat Kościoła, jakiego Kościoła chce papież, jak oni widzą Kościół, co oni kochają w Kościele. W odpowiedzi na to wszystko, co dziś o Kościele mówi się przykrego, często nie bez winy ludzi Kościoła, odpowiedzmy właśnie tym, nie? Zapoznaniem się z Kościołem przez lekturę papieskich dokumentów, bardzo prostych i przyjemnych właśnie w swojej treści i formie, i wybraniem Kościoła jako tej Pani, z którą chcemy być, pomimo tego, nie, że znamy jej wady, że jesteśmy coraz bliżej i coraz bardziej widzimy, jaka jest ta Pani, ale bez niej nie wyobrażamy sobie życia. Na dobre przeżywanie tego Wielkiego Postu, który nam pozostał, i świąt wielkanocnych, niech Wam Pan Bóg błogosławi. Pan z Wami, niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dziękuję bardzo.